Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dziś zapraszam Was na test nowości, które już zostały okrzyknięte hitami internetu. Także przyznam Wam szczerze, że jestem niesamowicie ciekawa, jak te produkty sprawdzą się u mnie i będziemy testować między innymi nowy podkład Urban Decay Stay Naked, który kupiłam sobie dwa dni temu w Sephorze w Złotych Tarasach i po dłuższym namyśle, patrząc na te wszystkie kolory, wybrałam sobie kolor trzydzieści N N, który jest dosyć jasny, ale nie najjaśniejszy i ma neutralne tony. Dodatkowo wybrałam sobie również korektor z tej samej serii Stay Naked, tyle że w kolorze dwadzieścia C P Cool Pink, który jest również dosyć jasny, nie najjaśniejszy i ma chłodne, różowe tony. I przyznam Wam szczerze, że nie mogłam doczekać się dzisiejszego testu, także już wczoraj zaaplikowałam sobie na twarz zarówno ten podkład, jak i korektor i miałam je na twarzy przez calutki dzień i już mam pewne przemyślenia a propos tych produktów, którymi się oczywiście dzisiaj w ciągu tego filmiku z Wami podzielę. I też wiem, że dzisiejszego makijażu nie będę w stanie mieć na twarzy dłużej niż dwie trzy godziny, także tym bardziej takie przemyślenia z wczoraj Wam się dzisiaj przydadzą. Dodatkowo będziemy testować bazę, która może nie jest jakąś totalną nowością, świeżynką, ale jest bardzo polecana szczególnie przez zagranicznych makijażystów. I mam tutaj na myśli oczywiście ulubioną bazę Nikkie Tutorials, czyli Piluj, i ja mam ją akurat w kolorze jeden. Są też odcienie jaśniejsze, ciemniejsze, ale w mojej ocenie jedynka jest najbardziej optymalna. I jestem niesamowicie ciekawa, czy ona przytrzyma mi lepiej cienie niż moje ulubione mieszanki korektorów i baza ze Smashboxa. Także dzisiaj się to okaże. Dodatkowo sprawdzimy działanie przepięknej i hitowej paletki BPerfect Carnival w tej wersji X L. To jest X L Pro Palette. Ja, tak jak wiecie, nie posiadam żadnej paletki BPerfect, tej mniejszej również nie, także jestem ciekawa, jak z jakością, czy będzie to moja jedna z ulubionych kolorowych paletek. No i creme de la creme dzisiejszego odcinka to dosyć tani produkt, o którym słyszałam dużo dobrego, ale też trochę złego. I mam tutaj na myśli Hean Lightening Secret Eye Powder. Zobaczymy, czy ten puder pod oczami działa cuda, czy jednak tworzy jedynie brzydki flashback. Także moi drodzy, jeżeli jesteście zainteresowani tym testem, to koniecznie ze mną zostańcie, zabieramy się do pracy. Także makijaż zacznę od aplikacji bazy i na pół twarzy nałożę moją ulubioną bazę ze Smashboxa Minimize Pores, która wygładza pory. I ja już wiem, jak ten podkład i korektor zachowują się na twarzy bez żadnych pomocników, także dzisiaj chcę Wam pokazać różnicę i sama sprawdzić, czy taka różnica jest. No i cóż, teraz niewielką ilość bazy ze Smashboxa aplikuję na moją lewą połówkę twarzy.
I jeśli chodzi o tę bazę, to z nią lepiej nie przesadzać, ponieważ w przeciwnym wypadku, jeżeli nałożymy jej zbyt dużo, to może przynieść efekt odwrotny do oczekiwanego i wtedy podkład może się po niej ślizgać. Także nakładam naprawdę niezbyt duże ilości. No i teraz mogę już przejść do aplikacji podkładu, który prezentuje się no dosyć prestiżowo, Wam powiem. Mamy go tutaj standardowo trzydzieści mililitrów i tak jak widzicie w opakowaniu kolor prezentuje się całkiem optymalnie. Może być w tej chwili dla mnie nieco za ciemny, ponieważ nie mam na sobie teraz żadnego samoopalacza, natomiast jeszcze wczoraj był ok, także mam nadzieję, że zbyt mocno się to nie zmieniło. I najpierw rozprowadzam sobie podkład po całej twarzy palcem. I uczulam Was na to, że ten podkład jest dosyć alkoholowy i czuć ten alkohol, ulatnia się tutaj i czuć jego zapach. Także dla osób wrażliwych nie wiem, czy ten podkład na pewno się sprawdzi. Mnie nie podrażnia, ale kto wie. I jeśli chodzi o jego konsystencję, to jest dosyć lekka. Producent obiecuje, że ten podkład ma utrzymywać się do dwudziestu czterech godzin. Jednocześnie nie ma takiej ciężkiej konsystencji jak na przykład podkład Urban Decay All Nighter, co naprawdę bardzo mi się podoba. I wydaje mi się, że już większego kompromisu pomiędzy lekkością podkładu a jego długotrwałością nie można osiągnąć, ponieważ wczoraj miałam ten podkład na twarzy, tak jak Wam wspomniałam, około dziesięciu godzin, no i utrzymał się, już Wam mogę powiedzieć, naprawdę rewelacyjnie. Troszeczkę się lubi może nie zasuszać, ale wygląda na twarzy dosyć sucho i nie trzeba go jakoś wybitnie mocno pudrować, jeżeli chcemy uzyskać bardziej rozświetlony efekt, ponieważ on sam z siebie rewelacyjnie zastyga. Więc jeżeli nie przypudrujecie go zbyt mocno, no to będzie wyglądał dosyć lekko i świeżo. Natomiast dla fanów takiego totalnego efektu glow nadal może być nieco zbyt suchy. Tak jak widzicie, jego krycie jest, powiedziałabym, średnie. No i kolor wydaje mi się w miarę ok, może jest odrobinkę zbyt ciemny, ale po prostu przeciągnę go po szyi. I teraz zaaplikuję podkład na drugą połówkę twarzy i za chwilkę do Was wracam. Podkład nałożyłam i tak jak widzicie, nadal jakieś przebarwienia mi przebijają. To są przebarwienia po krostkach przedokresowych, które już mi się goją, natomiast nadal są widoczne i nie dało się w tych miejscach zbudować krycia. Także przejdę od razu do korektora i użyję go zarówno pod oczami, jak i na niedoskonałości. Oczywiście, tak jak Wam wspominałam, ja nie lubię zbyt jasnych korektorów, ponieważ wtedy mam wrażenie, że to zasinienie jest jeszcze bardziej widoczne. Także to jest dla mnie optymalne, kiedy korektor jest mniej więcej w odcieniu podkładu. I jeśli chodzi o konsystencję tego korektora, to jest taka średnia, ani nie jest wybitnie ciężki, ani również jakiś ultra lekki, ale jego krycie jest całkiem przyzwoite. Wydaje mi się, że no może odrobinkę tego krycia będę potrzebowała więcej, szczególnie w Dolinie Łez, ale naprawdę już niewiele więcej. I jedyny minus, jaki tak naprawdę zauważyłam, jeśli chodzi o ten podkład, to fakt, że lubi się troszeczkę wbijać w pory. Szczególnie widzę to tutaj między brwiami, że on tak jakby Trochę mi te pory tutaj podkreśla, dlatego wydaje mi się, że warto parować go z bazami, które te pory wypełniają, ponieważ chyba z tej strony jest nieco lepiej. Nie jest to oczywiście jakieś wybitnie intensywne. Urban Decay All Nighter wbijał się w pory zdecydowanie bardziej. Także tutaj ten efekt jest do zaakceptowania, tyle że ja w tym momencie mam średnio rozszerzone pory, znam osoby, które mają je bardziej widoczne, więc może wtedy będzie to sprawiać większy kłopot. I jeśli chodzi o konsystencję tego korektora, to muszę Wam powiedzieć, że również bardzo mi się podoba, dlatego że zachowany jest tutaj taki kompromis pomiędzy konsystencją a kryciem. I powiem Wam, że Urban Decay zrobiło na mnie naprawdę ogromne wrażenie. Podkład i korektor nałożone, także teraz możemy już spokojnie przejść do pudrowania twarzy, a właściwie najpierw przestrzeni pod okiem, ponieważ zajmiemy się pudrem Hean. Jestem niesamowicie ciekawa, jak będzie wyglądał pod moimi oczami. Póki co ta mieszanka podkładu i korektora bardzo mi się podoba. I tak jak widzicie, te zaczerwienienia po krostkach są niemal niewidoczne w tym momencie, także naprawdę ten korektor daje radę, tyle że po prostu polecam jeszcze doklepywać to krycie palcem, ponieważ gąbka może Wam je ściągać. Także cóż, teraz zajmujemy się już wspomnianym wcześniej pudrem. Ja go jeszcze nawet nie odkleiłam, także zajmie mi to chwilkę. Okej, misja zakończona sukcesem, puder otwarty i muszę Wam powiedzieć, że jest niesamowicie drobno zmielony i lotny, także będę go aplikować bez głębszego oddychania. No i cóż, biorę sobie taki zgrabny pędzelek do rozcierania cieni. I jeszcze upewnię się, że mój korektor pod oczami się nie zebrał, ale te konsystencje zastygają bardzo szybko, zarówno podkładu, jak i korektora, także tutaj prawie nic się nie zbiera. No i biorę sobie odrobinkę pudru i nakładam go pod oczy. Nie wiem, czy za dużo go nie nałożyłam, nie chcę flashbacku. Z tej strony nałożę go pewnie trochę więcej. <laughs> Ale z drugiej postaram się już nałożyć minimalną ilość i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Ok, moi drodzy, puder nałożony i muszę Wam przyznać, że póki co bardzo mi się podoba, dlatego że pod oczami wygląda niesamowicie lekko, nie obciąża tej przestrzeni, dodatkowo się tutaj nie zasusza, także wygląda to niesamowicie świeżo. Jestem bardzo ciekawa, czy zda test flashbacku. Oczywiście sprawdzimy to i później wydam ostateczny werdykt, ale na razie naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Wow! Przypudruję teraz resztę twarzy pudrem Laura Mercier Translucent Powder poza kamerą i za chwilkę do Was wrócę. Ok, moi drodzy, miałam przypudrować twarz poza kamerą, ale przypomniałam sobie, że przecież tego podkładu nie trzeba jakoś wybitnie mocno pudrować, także przypudruję jedynie odrobinkę czoło, tutaj tę strefę moich porów, żeby je lekko wygładzić oraz zmarszczkę nosowo-wargową, żeby nie zbierał mi się w niej podkład, chociaż i tak nie powinien.
A tutaj boki twarzy zostawię nieruszone. No może delikatnie przypudruję jedynie tych zdziśków, żeby nie ścierał mi się z nich podkład i korektor, ale naprawdę nie będę dzisiaj się pudrować jakoś wybitnie mocno, ponieważ ten podkład tego nie wymaga. Także poza kamerą wykonturowałam również twarz, nałożyłam róż, rozświetlacza nie będę jeszcze nakładać, ponieważ mam trzy rozświetlacze w paletce, także któregoś z nich użyję, więc teraz zbliżę Was do siebie i przejdziemy do makijażu oczu. Ok, moi drodzy, i od razu przechodzimy do aplikacji wspomnianej na początku bazy. Tak jak widzicie, to jest kolor jeden i jest naprawdę dosyć jasny, także wydaje mi się, że jeszcze jaśniejsze kolory sprawdzą się naprawdę bardzo bladym osobom, ale taki standardzik to jest jednak jedynka, a może nawet dwójka. Także cóż, moi drodzy, będę aplikować go takim syntetycznym pędzelkiem z N Y X-a, to jest dwunastka. No i sprawdzimy, z czym to się je. Także nakładam najpierw niewielką ilość. No, pigment ta baza to ma. Właściwie może mi totalnie zastąpić korektor. I powiem Wam, że osobą, przez którą ostatecznie kupiłam tę bazę, jest Michał Gorywoda, który ma przepięknego Instagrama, na którego koniecznie musicie wpaść. I on powiedział, że ta baza to życie, a że on robi naprawdę mistrzowskie makijaże, to stwierdziłam, że mówi prawdę. Także mam nadzieję, że się nie zawiodę i że będę potrafiła z nią pracować. I przechodzę już do cieniowania powieki. Oczywiście zacznę od matowego beżu i na szczęście w tej paletce takowy się znajduje. No faktycznie cienie do tej bazy bardzo mocno się przyklejają. Tak jak widzicie, osiągam maksymalną pigmentację, co póki co bardzo mi się podoba. I przejdę teraz do koloru Make Waves, którym będę budować tutaj załamanie. Tylko najpierw doklepię bazę, ponieważ widzę, że mi się zebrała. I buduję pigment. Wow! Troszkę się osypało, ale pigment już widzę, że jest zabójczy. No i póki co muszę Wam powiedzieć, że ten cień bardzo ładnie się rozcierał, ale też używałam fajnych pędzelków, ponieważ są to pędzelki Hakuro z tej nowej serii J siedemdziesiąt dwa oraz ten drugi, pierwszy, którego użyłam do aplikacji miejscowego cienia, to J sześćset dziesięć. Naprawdę bardzo fajne pędzle, polecam. Jedyne zastrzeżenie, jakie mogę w tym momencie mieć, to chyba do tej bazy, ponieważ tutaj w miejscu, gdzie napakowałam beż, to powstał mi taki trochę gruz. <laughs> Widzę, że po prostu ta warstwa jest grubsza, bardziej widoczna, no i nie jestem przyzwyczajona do takiego efektu. Nie wygląda to tak gładko, jak powinno, ale może zrobiłam coś źle, nie znam tej bazy jeszcze na tyle dobrze, żeby czuć się ekspertem i powiedzieć, że na pewno jest zła. Także przejdziemy teraz do kolejnego koloru, zobaczymy, jak to będzie się zachowywać, no i w międzyczasie będę mówić Wam oczywiście o moich przemyśleniach.
Jejku, to jest jeden z najlepszych fioletów, jaki kiedykolwiek w życiu użyłam, naprawdę. Nie sprawia zupełnie żadnych problemów, jest niesamowicie napigmentowany, ale jednocześnie można go absolutnie bez żadnego problemu rozcierać, także wow, boski. <laughs> Jestem pod ogromnym wrażeniem. Och, moi drodzy, jeśli chodzi o ten fiolet, to jestem zakochana, póki co jest zwycięzcą, dodatkowo pięknie widzę już, że będzie łączył się z tym niebieskim. Wiem, że jeszcze to nie wygląda na sto procent swoich możliwości, ale zaraz nad tym popracuję. Natomiast przychodzę do Was jeszcze na szybko, żeby powiedzieć Wam, że ten puder pod oczami wcale nie wygląda aż tak dobrze. Mam wrażenie, że nie utrwalił mi zbyt dobrze tego korektora pod oczami, ponieważ wydaje mi się, że stworzył mi takie jakby dodatkowe zmarszczki, gdzie ten korektor bardzo lekko, ale jednak się wbił, co sprawia, że moja przestrzeń pod okiem tak jakby się pomarszczyła dodatkowo. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Zastanawiam się, czy lepiej zadziałałaby na ten puder metoda bakingu, gdybym nałożyła go gąbeczką, no ale wtedy podejrzewam, że flashback ewentualny byłby jeszcze większy. Także kurczę, no nie wiem, co o tym myśleć. Zobaczymy jeszcze z czasem, ale póki co trochę jestem zawiedziona. I będę teraz pogłębiać jeszcze zewnętrzny kącik takim bardzo głębokim, niebieskim, wręcz granatowym kolorem. I ja naprawdę nakładam minimalne ilości cienia, żeby nie zrobić sobie plamy, a pigment jest zabójczy. I teraz przejdę już do makijażu dolnej powieki. Póki co, tak jak widzicie, zostawiłam taką wolną przestrzeń, ponieważ jeszcze nie wiem, co tutaj się zadzieje. I przejdę do takiej bardzo intensywnej, ciemnej zieleni, którą nałożę w zewnętrznym kąciku mojej dolnej powieki. No maluję się tymi cieniami jak farbami po prostu, wow. Teraz czas na trochę żywszą zieleń na centralnej części dolnej powieki. I odcinam sobie teraz half cut crease płaskim pędzelkiem z Hulu i odrobiną tej bazy z Pilui. I teraz przechodzę do metalicznego złota. Chyba nałożę go mimo wszystko palcem, ponieważ pędzlem nie do końca mi to wychodzi, a palcem ten cień przepięknie się przykleja, także o, zobaczcie jego pigmentację. Coś pięknego. Przy samej granicy będę używać pędzelka, żeby było to bardziej dokładne. I zacieram teraz granicę pomiędzy niebieskim a złotym. I w wewnętrzny kącik nałożę jeszcze odrobinkę najjaśniejszego rozświetlacza. I teraz, moi drodzy, poza kamerą zrobię bardzo cienką linię wzdłuż linii rzęs, wytuszuję rzęsy, przykleję sztuczne i za chwilkę do Was wracam. Ok, moi drodzy, także tak prezentuje się skończony makijaż oczu, także teraz oddalę Was od siebie i podsumujemy sobie dzisiejszy test. I tak, moi drodzy, prezentuje się efekt z daleka. Tak jak widzicie, na ustach mam już pomadkę i jest to Huda Beauty w sztyfcie w kolorze Rendezvous. I niestety jest to kolejna pomadka, która mi się złamała, także smuteczek, a trzymałam ją w lodówce. Także nie wiem już naprawdę, co jest nie tak z tymi pomadkami z Hudy, ale nie o pomadkach z Hudy dzisiaj, tylko o czterech produktach, czterech nowościach, które wpadły ostatnio w moje ręce. I jeszcze z tego co pamiętam nie nałożyłam na twarz żadnego rozświetlacza, także wrócę do tej paletki Carnival, ponieważ tutaj mamy trzy rozświetlacze, z czego tak naprawdę tylko jeden ewentualnie może się dla mnie nadawać. No i spróbuję nałożyć go puchatym pędzelkiem z Glam Shopu, to jest pędzelek T sto dwadzieścia dwa. No jest to specyficzny rozświetlacz, bardzo złoty. Nie byłby to raczej mój faworyt, jeśli chodzi o codzienny makijaż. Dobra, moi drodzy, podsumowań nadszedł czas i tak jak Wam wspomniałam na początku tego odcinka, niestety nie będę w stanie przyjść do Was po kilku godzinach, dlatego że ten makijaż będę mieć na twarzy jakieś trzy godziny, a później pójdę spać, a w międzyczasie będę po prostu dla Was ten materiał montować. E, także wybaczcie mi to, ale jeśli chodzi o podkład i korektor, to powiem Wam, że po wczorajszym używaniu i po wczorajszych doświadczeniach jestem niesamowicie pozytywnie zaskoczona, dlatego że ten podkład nie zebrał mi się zupełnie w zmarszczkach, szczególnie mam tutaj na myśli te zmarszczki uśmiechu, co zwykle podkłady mi robią, a warto wspomnieć o tym, że ja ani dzisiaj, ani wczoraj nie pudrowałam tego podkładu zbyt mocno, dlatego że on sam w sobie jest dosyć matowy i naprawdę bardzo mocno zastyga, także jest nie do ruszenia i ja wczoraj zrobiłam sobie swatcha tego podkładu w trakcie aplikacji, nie zmyłam go i towarzyszył mi do dzisiejszego poranka, także naprawdę jest to niesamowicie mocny podkład, ale jednocześnie wygląda dosyć lekko, bo tak jak widzicie nie ma zbyt mocnego krycia, nie robi na twarzy efektu maski, jest dosyć lekki jak na takie mocne utrzymywanie się, także ja póki co jestem zakochana i z tego co słyszałam, mój ukochany podkład M A C Pro Longwear podobno ma być wycofany ze sprzedaży, ale możliwe, że znalazłam jego zamiennik, troszeczkę inny we właściwościach, natomiast bardzo dobrze utrzymujący się, więc jeżeli będzie tak dalej i potestuję go dłużej i faktycznie będzie się tak dobrze utrzymywał, no to ja wróżę ogromną miłość. Jeśli chodzi o ten korektor, to też bardzo mi się podoba, jest ponadprzeciętną wśród korektorów, które w życiu testowałam. Także test naprawdę mogę uznać za pozytywnie zaliczony. Jeśli chodzi o paletę, to jestem absolutnie zakochana w pigmencie tych cieni. To jest po prostu bajka. Życzę tego każdej palecie właśnie takiej jakości, bo to jak łatwo mi się pracowało z tymi cieniami i jak łatwo mi się je łączyło, jak też cudownie mi się je rozcierało, to jest po prostu marzenie, marzenie każdego makijażysty. Także jeżeli zastanawiacie się, czy kupić tę paletkę, to już w tym momencie mogę Wam powiedzieć, że tak, absolutnie. Oczywiście ja ją jeszcze będę testować, ale w tym momencie już chyba mogę powiedzieć, że to jest jedna z najlepszych moich kolorowych palet, które posiadam w swoich zasobach kosmetycznych. Przebija nawet tą paletę Jamesa Charlesa, ponieważ pigment jest zabójczy, jeszcze lepszy niż w tamtej paletce. Powiem Wam, że poprzeczka została zawieszona bardzo wysoko.
Jeśli zaś chodzi o tę bazę pod cienie P. Louise, no to generalnie też bardzo mi się podoba, natomiast widzę, że momentami na mojej powiece wygląda tak dosyć ciężko i ciastkowato. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że może nałożyłam jej w niektórych miejscach zbyt dużo, czy nałożyłam z kolei zbyt dużo beżowego cienia, ale w niektórych miejscach wygląda tak ciężko. No ale dam na pewno tej bazie jeszcze nie jedną szansę, dlatego że pięknie podbija pigment cieni, więc to się ceni. Poza tym jest to jedna z ulubionych baz Nikkie Tutorials, także to o czymś świadczy i możliwe, że ja jeszcze muszę ją sobie rozpracować indywidualnie. A jeśli chodzi o ten puder z Hean, no to faktycznie daje efekt flashback, także szczególnie w świetle iPhone'a nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, także nie polecam tego pudru, jeżeli będziecie wychodzić na jakieś imprezy wieczorową porą i będziecie spodziewać się, że ktoś zrobi Wam zdjęcie. E, dosyć ładnie wygląda pod oczami, chociaż tak jak widzieliście w trakcie coś poszło nie tak i korektor tak jakby trochę wbił mi się w zmarszczki, tutaj te załamania, ponieważ ten puder tak jakby niewystarczająco dobrze ten korektor utrwalił. Ja jeszcze zobaczę, jak sprawdzi mi się metoda bakingu, może wtedy ten puder będzie sprawdzał się lepiej, natomiast pewnie wtedy flashback będzie jeszcze mocniejszy. No więc tak, moi drodzy, to już by było wszystko na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, czy macie któryś z tych kosmetyków, czy lubicie e, i co powinnam jeszcze w moim życiu makijażowym przetestować w najbliższej przyszłości. Także już, moi drodzy, mam zadyszkę, bo tu jest strasznie gorąco, więc czas skończyć dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia, pa pa!